There is a place on earth where it is still the morning of life, and the great herds run free.
Jest takie miejsce na ziemi, gdzie życie nadal rozkwita jak u zarania dziejów, a stada zwierząt galopują na wolności. Serengeti.
Life streams across a land suspended in time.
Tutaj czas się zatrzymał.
Last refuge of the greatest concentration of wildlife remaining on Earth, the Serengeti Plain of East Africa.
Na równinach Serengeti we wschodniej Afryce największe populacje dzikich zwierząt na ziemi znajdują swój ostatni azyl.
Long before human memory, the mountains to the east emptied themselves into the sky.
W czasach, w które człowiek nie sięga pamięcią, góry na wschodzie strzelały ogniem ku niebu.
A sea of ash settled across the Serengeti, leaving only scattered summits as stone markers of a buried world.
Serengeti pokryło morze popiołu, z którego wyłaniały się tylko szczyty wzniesień.
Across 4 million years, time and the elements turned ash to rich soil, yielding vast grasslands, today preserved as the most important animal sanctuary on Earth.
W ciągu 4 milionów lat czas i żywioły zmieniły morze popiołu w żyzną sawannę, która dziś stanowi najważniejszy na świecie rezerwat dzikich zwierząt.
In a land as fertile as it is beautiful, dwell millions of diverse creatures.
Na tych pięknych, urodzajnych terenach znajduje schronienie wiele milionów stworzeń.
Yet a single species predominates, 1.5 million strong.
Jednak najczęstszym widokiem jest ten gatunek. 1,5 miliona antylop gnu wywiera ważny wpływ na toczące się dookoła nich życie.
Wildebeests affect the lives of all around. Ungainly in appearance, they have been called the clowns of the African plains, and an animal assembled by myriad spare parts.
Gnu są z pozoru niezgrabne. Nazywane bywają błaznami afrykańskich równin, bo wyglądają jak złożone z wielu niepasujących do siebie części.
But wildebeests are superbly endowed for a life of endless migration in search of grass and water.
Lecz są znakomicie przygotowane przez naturę do nieustannych migracji w poszukiwaniu wody i pożywienia.
Alongside, an array of other herbivores coexist, all accommodated by the rich and varied vegetation of the Serengeti, each seeking out a different niche of food supply.
Obok siebie żyje tu wiele innych roślinożernych stworzeń. Bujna roślinność zapewni pożywienie każdemu z nich. Każdy gatunek szuka własnej niszy pokarmowej.
Some may spend 2/3 of their lives grazing.
Niektóre zwierzęta 2/3 życia pasą się na sawannie.
Some are fortunate enough to live in their own salad bowl.
Inne natomiast mają tyle szczęścia, że mieszkają we własnej misce z sałatą.
The equation of life on the Serengeti is simple.
Prawo życia na Serengeti jest proste.
Herbivores eat plants.
Stworzenia roślinożerne jedzą rośliny, a drapieżniki roślinożernych.
Carnivores eat herbivores. Lions hunt with both might and stealth.
Lwy to silni i zręczni łowcy.
A decoy distracts,
Jeden z nich odwraca uwagę,
while others stalk.
a inne podchodzą ofiarę.
Although the lioness has made the kill, it is the much larger male pride who eats first.
Chociaż łup zdobyła lwica, jako pierwszy do jedzenia zabiera się znacznie od niej większy samiec.
The hungry wait by rank.
Głodni cierpliwie czekają.
Lionesses and cubs are second in line.
Teraz kolej na samicę i lwiątka.
Hyenas, jackals, and vultures follow to be next.
Potem przychodzą hieny, szakale i sępy.
On the Serengeti, nothing is wasted.
Na Serengeti nic się nie marnuje.
Through the plenty of the wet season, the wildebeest herds have grown strong on the short grass plains of the southern Serengeti.
W porze deszczowej stada gnu zbierają siły na pastwiskach w południowych rejonach Serengeti.
Now, in late May, drought approaches, imposing a deadly ultimatum: migrate or starve.
Z końcem maja nastaje susza i zmusza do podjęcia decyzji: wyruszyć na wędrówkę lub umrzeć z głodu.
For more than 2 million animals, it is a marathon race against thirst and hunger.
Dla ponad 2 milionów zwierząt rozpoczyna się wyścig z głodem i pragnieniem.
Like living streams and rivers, the herds, accompanied by zebras and gazelles, flow toward the north and west, drawn by the ancient promise of water and grass.
Ogromne stada gnu, a także zebr i gazeli pędzą na zachód i północ, jak żywa rzeka. Gna je prastary instynkt i nadzieja na znalezienie trawy i wody.
The Great Migration has begun.
Zaczyna się wielka migracja.
The epic journey takes place within the two East African nations of Tanzania and Kenya.
Jej trasa prowadzi przez dwa kraje Afryki Wschodniej, Kenię i Tanzanię.
The wildebeest herds migrate north toward the Masai Mara Game Reserve in Kenya.
Stada gnu zmierzają ku terenom rezerwatu Masai Mara.
There they range for months until the rains resume, and the herds return again to the southern plains.
Po wielu miesiącach, gdy ponownie spadną deszcze, powrócą na południe sawanny.
The migration runs a deadly gauntlet of more than 500 miles.
Migracja zwierząt to dramatyczna podróż, w której do pokonania mają 800 kilometrów.
The first weeks of the migration coincide with the frenzy of the rutting season.
Pierwsze tygodnie migracji przypadają na szał godów.
Bulls engage in constant battles for females and territories.
Samce toczą nieustanne boje o samice, a także o terytorium.
In a few frantic weeks, 90% of the cows are impregnated.
W ciągu kilku tygodni 90% samic jest już ciężarnych.
Early in the migration northward, herds move through the region of ancient granite outcroppings called kopjes.
Początek drogi wiedzie stada wśród granitowych skał zwanych kopie,
Now they are vantage points for waiting predators.
gdzie czyhają już drapieżniki.